Cześć, tutaj strony Ziomek. Chciałem dzisiaj wam pokazać aplikację, taką grę, która się nazywa Hill Climb Rancing. I tutaj się kupuje różne samochody, monster trucki, traktory, van hippisy, jak to widzicie wszystko, jednokołowiec, quad, autocar, wyścigówka, samochód policyjny, wóz strażacki, czołg, tam bla bla bla, tam dalej idziemy, osanie, wóz strażacki. Tylko trzeba mieć kasę do tego. No to ja biorę jak zawsze początkujący Jeep. I tutaj się nawet kupuje, no jest wieś na początek. Pustynia, Arktyka, autostrada, księżyc, tam dalej. Różne planety. Biegun północny, tęcza, budowa. O, jak chcecie na przykład, jak macie dostęp do internetu, to możecie sobie nawet 15 tysięcy zarobić nawet przez reklamę, pokażę wam. To trwa 30 sekund, to opłaca się. Taki początek.
I przerwa, przerwa, nawet że wrócisz.
Ja zaraz wrócę. Przerwę na chwilę. Dzień dobry. To ja znowu. Musiałem wyłączyć. Bo po co byście oglądali całą reklamę? Dobra, to teraz wychodzimy z tego. O, i mamy te 15 tysięcy. A w sumie mam 150 tysięcy. No to dobra, gramy. O, i tu macie na przykład silnik ulepszacie, zawieszenie, opony, jakieś 4WD. To na przykład silnik, uaktualnij. Sobie ulepszam ten silnik. Start. No i jedziemy. I tak. Tu na górze mam, pokazuję na zielono, ile jest w baku paliwo. I tak zbieramy kasę i jedziemy. O mój Boże. Pup.
Oj, macie i nawet pokazuje dostępne odblokowanie etapów. O, na przykład możecie sobie kupić... Ja kupię teraz autostradę. Odblokuj. OK. I start. Jedziemy dalej. Tutaj jest taki puchar, pokazuje ile metrów przybyliście. Tam na przykład, o, tu piszesz 600 metrów, trzeba zdobyć tyle kasy, będzie tam na przykład 5000. Taki mały samochodzik to na początkującego to na razie to jest trudno. O właśnie, o widzicie. Ciężko. Ale później jak się kupi na przykład tam formułę jakąś tam, to jest o wiele lepiej, się trzyma drogi przynajmniej. A ten to się buja. To wszystko to wszystko na dziś. Chciałem wam pokazać. Pokazałem. To siemano. To dawajcie lajki, komentarze, subskrypcje. To cześć.